Na piętrze Miejskiej Biblioteki Publicznej 28 września odbyło się spotkanie z Piotrem Rowickim, autorem książki Misia Zdrówko – Porady nie od parady. W spotkaniu wzięły udział dzieci z klasy drugiej C Szkoły Podstawowej nr 1 wraz z wychowawczynią, a także dyrektorki przedszkoli oraz bibliotekarki szkół podstawowych. Piotr Rowicki jest ostrowiakiem, z wykształcenia historyk, z zamiłowania pisarz. Jest laureatem wielu konkursów prozatorskich i poetyckich. Spod jego pióra wyszły takie dzieła jak Mężczyzna i bestia, Przed górami, przed lasami, czyli bajki dla dorosłych, Detektyw Żurek, Eryk oraz Misia Zdrówko, Porady nie od parady. Jest również autorem przekładów z języka angielskiego książek Smoki niesamowite, Legendy i opowiadania oraz Wojownicy. Ostatnia jego książka Misia Zdrówko, Porady nie od parady to zbiór wierszy wyróżnionych w konkursie literackim Bajki Dzieci Europy pod patronatem Centrum Zdrowia Dziecka. Ideą tego konkursu było wydanie z pomocą sponsorów serii dobrych książek dla najmłodszych oraz ofiarowanie ich dzieciom przebywającym w Centrum Zdrowia Dziecka, a także na oddziałach dziecięcych w całej Polsce. Bohaterami książki Rowickiego są dr Zdrówko oraz jego przezabawni pacjenci, m.in. foka bujająca w obłokach, hipochondryczny hipopotam, kanarek Wit czy komar Cezary. Po przedstawieniu gościa przyszedł czas na pytania, których było mnóstwo. Oprócz tych dotyczących książki i jej powstania, dzieci pytały m.in. o dzieciństwo, wykształcenie i zainteresowanie autora. W kolejnym punkcie spotkania na pana Piotra czekała miła niespodzianka. Każde dziecko zaprezentowało się przed pisarzem, czytając wierszyk z jego książki. Na specjalne życzenie sam autor przeczytał dzieciom wybrany przez nie wiersz zatytułowany Czy przedni jest wredny? Jak przystało na prawdziwym autorskim spotkaniu, przyszedł też czas na autografy. Wszystkim dzieciom autor wpisał imienną dedykację na specjalnie przygotowanych szablonach przedstawiających książkę. Na zakończenie spotkania, w podziękowaniu za twórczość oraz przybycie do biblioteki, pan Piotr otrzymał medal oraz jubileuszową publikację. Liczne brawa dzieciaków były dowodem na to, że przygody doktora Misia Zdrówko przypadły im do gustu.